Hej, witajcie z moi łastamili! Piknie was wito, a przy mikrofonie godo ksiądz Wojciech Pal. Pytam was piknie, posłuchajcie, co nam Kościół dzisiok daje do łozwazynio, a przygrywa nam piknie kapela Eśta ze Sopłetni. Dzisiok, moi łastomili, na tą piątą niedzielę w ciągu roku poczytamy sobie Ewangelię od świętego Mateusza z piątego rozdziału, tam dali wersety od trzynastego do szesnastego. Potem zaś będzie godka o całorocznym bacy, no i na koniec to jest moje łozwazanie. Piknie was zapraszam do Ewangelii, posłuchajmy się. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy i nie umieszcza pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Historia o całorocznym bacy. Wicie, mieszkał se dawniej na Żywiecczyźnie ciekawy baca. W ciepłym sezonie wychodził na halę z łowcami. Schodził z nich ino na chwileczkę na łosot, coby oddać gazdom łowce. No i wracał i zamienił bacówkę w schronisko na ten sezon jesienno-zimowy i na przednówek. I kiesik jeden turysta zapytał go o te dziwne jego życie. Baco, czemu wy tu zostajecie? Nie lepiej wam w ciepłym siedzieć w chałupie we wsi? Karczma blisko, sklepy i inne wygody i ludzi pełno. Wicie, baca się podrapał za uchem i pozierał se bez okna na górecki i pado tako. Ale stamtąd mom dali. A tutok, ino krocek zrobię józek jest w lesie albo na holi, a dwa krocki chybnem to już idem szlakiem na góreczkę. Baca pomyślał jeszcze i pado tako. Jeszcze jedno, panoczku, wiecie, tamok na dole jakoś mi się gorzej myśli, a tutok wszystko jest jakosik prostsze. Hej.
W tym roku zachwyca mnie to, jakby wtrącone mimochodem zdanie: nie może się ukryć miasto położone na górze. Co to za miasto? W czym tkwi jego niezwykłość? Skąd ten obraz i dlaczego dał nam go Jezus? Na te pytania odpowiadam sobie tak. Takie miasto na górze działa w trojaki sposób. Z jednej strony jest jak latarnia morska, nadaje kierunek tym, którzy się zbliżają do niego, żeby się nie zgubili. Z drugiej strony jest, jak to z górami bywa, bliżej Boga. I z trzeciej strony miasto na górze jest zawsze na widoku. Znaczy to, że ci z niży, nizin patrzą się na niego, obserwują, a czasami tęsknią. Jak to z górami bywa, im wyżej, tym trudniej się żyje, tym trudniej tam dotrzeć. Czyli życie w takim górskim mieście jest bardziej wymagające. To nie jest przekleństwo, to trudne życie, ale wyzwanie dla mieszkańców. Te widoki, ta bliskość szlaków, dzikość przyrody, możliwość nieprzeciętnej refleksji i tym podobne i tak dalej. Bo mieszkać w górach Ewangelii to wyzwanie. Jednak warto.